Witamy wszystkich po naszym zlocie w ogrodzie, po pikniku niedzielnym. Tyle ludzi jeszcze nie dopisało, tyle wystawców. Był oczywiście Rafał z Anglii u nas. Już wyjeżdża, ostatni dzień, zabrał, zapakował auto, wziął sobie parę rzeczy do siebie do Anglii. Myślę, że tam ludzi zachwyci tymi produktami nowymi.
Na pewno.
Tak?
Tak, oczywiście.
Widziałeś?
Tak jest.
No, czeka już na niego jego ulubiona dziewczyna, także już nie może się doczekać na zioła, które przywiezie. Chcę pokazać u nas tutaj. Wielu ludzi pyta pod filmikiem, pokazuję, kiedy będzie o Kubie, także króciutko powiem, Kuba już jest. Na stronie wszystkie informacje będą, cały czas to tworzymy. Myślę, że Kuba to jest za darmo przy tych pieniądzach, mówię, w granicach 1000 do 1200 euro w takiej cenie, a więc 5000 czy 6000 za całe wczasy z głodówką, którą sobie robicie sami 3, 5 czy 10 dni. Po głodówce na jadalni jest 1000 dań do wyboru. Rząd kubański, powiedziałem to, nie zgodził się na słowo głodówka. My robimy co chcemy, sami głodujemy, musimy mieć silną wolę, a więc tym bardziej wyzwanie dla ludzi twardych i którzy mają wszystko. Płacą 6000, samolot z Warszawy, 10 godzin lecimy, nie trzeba wizy, tak pokazać. Takie są koszty, zamyka się świadkiem. <clears throat> Rafał rozmawiał, byli Kubańczycy, była rodzina kubańska. Jest sauna do dyspozycji cały czas, są to najbardziej luksusowe ośrodki.
Sauna będzie oczywiście.
Kuba słynie z tego, że ma najlepsze plaże na świecie, jeździ tam Miami, jeździ Floryda, także myślę, że już inni Polacy również będą zadowoleni. Pokazuję i mówię o tym właśnie, bo ludzi wiele pyta. Kuba jest to naprawdę, są ośrodki o wysokim standardzie. Jeszcze nigdy nie byłem w takich ośrodkach, białe marmury, jak zadbane. Będzie na ośrodku kameralnie, będziemy mieć wyciszony obiekt, jak weźmiemy go całość tam. Jest to parterowe, są to domki, to nie są wieżowce, w których siedzimy w jakimś blokowisku mrówkowcu. Także odejdziesz kawałek od plaży, jest spokojna plaża, cicha, miasteczko ciche. Wycieczki już pokażę, które będą dodatkowo, będzie trzeba zapłacić za wycieczkę, każdy ma będzie tak chciał jechać, a jak nie, to siedzi na miejscu, kąpie się, korzysta z jedzenia. Tak jak powiedziałem, chodząc na jedzenie można korzystać z diety raw, a więc można wybierać sobie same surowe owoce. Jest człowiek 24 godziny, który wyciska soki, a więc będzie mógł sobie pić soki, jak ma taką kaprys. Ludzie, którzy mają w głowach mięso i muszą żyć mięsem i uważają, że nie ma siły, będą mogli być na diecie keto, wybierają sobie wtedy mięsa, chyba z 30 gatunków różnych mięs będzie. Czy ktoś chce prowadzić rybę, również ryby. Pokażę na filmikach, taki film mam o Kubie, bo byłem tam, widziałem, jakie są dania na najwyższym poziomie jedzenia. Mimo że w sklepach nie ma nic, jest tylko ocet i na stacjach benzynowych i rum. Także wiele wycieczek będzie, że nie tylko zwiedzamy, siedzimy, będzie prowadziła matka Roberta, będzie prowadzić jogę, <clears throat> a prowadzi to w Warszawie międzynarodową jogę, ćwiczenia oddechowe, ćwiczenia butejki, sauna. W saunie również wstrzymujemy oddech, też oddychamy metodą butejki, żeby wykorzystać większą zawartość dwutlenku węgla. Także tak to dzieje się.
Saunę prowadzimy cały czas do oporu. Będzie rozpylanie ziół w saunie, wprowadzę to. Dogadamy się tam z tymi właścicielami. Nie ma tam prywatnych ośrodków, tak powiedziałem. Są tylko i wyłącznie państwowe. Wszystko nadal jednak jest, trzymie wojsko. Także Robert to pokonał. Jest to wszystko z grubsza, mówię, takie koszty. Detale zobaczcie na stronie, w kontrakcie napisane, żeby nie było, że Sai Baba powiedział tak, a było inaczej. Wszystko jest dokładnie wypisane. Ręczniki, wymiana codzienna, hotel na najwyższym poziomie. Zresztą to ośrodek w znanym miejscu uzdrowiskowym, na Vandraderos nie pojedziemy, bo są za drogie. Tam $150 kosztuje doba. Tutaj ja myślę, że za cały pobyt to są śmieszne pieniądze, gdzie na polskim morzem nawet nie można, wyda się więcej, jak tutaj na Kubie z taką opieką. Lekarz cały czas jest na ośrodku, nie że dojeżdża, tylko on tam jest non-stop. Ktoś zachoruje, odwodni się, czy utraci elektrolity, również mamy szpitale do dyspozycji. Mimo to, że twierdzą na Kubie są niski poziom, macie ubezpieczenia, nie ma problemu, wtedy jest opieka doskonała. Także opiekę gwarantujemy. Na Kubie również przedtem. Ja mam doświadczenie, od 10 lat zajmuję się głodówkami, ponad 1000 ludzi na Filipinach. Jeśli mogę w czymś pomóc, prowadziłem pierwsze zioła na głodówce, prowadziłem saunę, gdzie sauna jest totalne oczyszczenie organizmu, to jest 20% ciała. Robiąc 10 dni, to tak byłoby 20. I uzyskujesz szybciej ten przełom kwasiczy i oczyszczasz organizm, likwidujesz korzeń choroby. Także na Kubie nie polecam głodówek takich 20-dniowych. Jest to wyjazd, a więc nauczymy się odpowiednio żyć, nauczymy postrzegać, chcesz zmienić swoje życie, masz 50, chcesz przeżyć drugą 50 bez chorób, bez pampersa na dupsku w szpitalu. Możesz taki reset organizmu zrobić. Można robić różne diety, można stosować różne. Wielu teraz wykładowców mówi wczoraj, jedni keto, drudzy mówią raw, trzeci mówią jeszcze, że masz być na sokach. Każdy ma jakąś teorię. My musimy to dopasować do organizmu i do własnych potrzeb. Tak jak kolega też był na sokach, na raw, sprawdził, że brak mu siły, prowadził troszeczkę mleka, białka i inaczej się czuje.
Wracam do zdrowia.
Wraca do zdrowia. Przytył ile kilogramów u mnie?
No, prawie 2 kilo.
2 kilogramy przytył, teraz w tych paru ciągu dni wprowadziliśmy owcze mleko, tak pokazałem, nie? Fermentowane, kiszone, bardzo dobre, nie?
Tak, tak.
Tak, tak. Także wraca pełen sił do siebie. Pokażemy, kto teraz będzie chciał u nas promocję. Także zapraszam, Kubę myślę z grubsza wyjaśniona jest. Ktoś będzie chciał dzwonić do mnie, pyta, pod filmikiem dam telefon i wejść na tą stronę, którą prowadzą. Jest tam kontrakt, także wszystko jest. Nikogo tutaj nikt nie oszuka, jest to wszystko zagwarantowane. Wpłacając teraz w ciągu 2 dni, 2 tygodni zaliczkę, macie zagwarantowane na styczeń. Luty, marzec będzie to później. Ja myślę, to jest rewelacyjna cena za te pieniądze. Bilet również będzie załatwiony odgórnie, bo dziewczyna nam szuka. Z Warszawy jedziemy wszyscy. Autobus nas odbiera nas w Habanie. W Habaną jedziemy autobusem spokojnie. Można samolot załatwić bezpośrednio na tą wyspę, ale po co atrakcje zwiedzania całej Kuby, zobaczenia te więzienia. Teraz polityka popuściła, wypuścili więźniów. Przy okazji jadąc autobusem mamy 5 godzin autobusem do ośrodka. Tam w ośrodku już na nas czekają, cała ekipa. Wszystko jest Na jadalni. Zaznaczam, będzie to wyzwanie, żeby po prostu po głodówce nie najeść się za szybko. Jeść stopniowo sobie wybierać owoce, to wy decydujecie, jak jeść, w jakim tempie. Ja tam będę, ja <clears throat> uprzedzam, cały czas ostrzegam, żeby nie jeść za dużo, żeby nie popełnić błędu i nie była głodówką patologiczną. Jeśli popełnimy błędy, przytyjemy 20 kg znowu w ciągu następnych 3 tygodni, <clears throat> to to nie miało sensu. Organizm się musi nauczyć samokontroli, żeby samokontroli syntezy białek, żeby ta gospodarka lipidowo-białkowa została utrwalona. I wtedy możemy robić wiele głodówek w roku. Ma to sens powtarzanie takich głodówek. Zaznaczam, ta głodówka również kapitalnie podczas głodówki wielu ludzi mówi, że czuje się młodo, <clears throat> poczuli się, ten wiek kalendarzowy się zmienił. Podczas głodówki następuje obniżenie temperatury ciała. Obniżamy temperaturę ciała, następuje wzmożona aktywność enzymów, bo jest temperatura ciała większa i unormowanie gospodarki syntezy białek. Wtedy organizm się czuje, odczuwamy ten power, odczujemy się młodo. Zaznaczam, również potem będziemy robić wykłady o utracie wzroku na głodówce, żeby nie popełnić błędów, jak należy wychodzić po głodówce, jak nie unikać tłuszczy, bo tłuszcze są niezbędne dla organizmu. <clears throat> Także wielu ludzi na samych sokach traci wzrok, bo niestety nie mają tak czasu się bawić, zbierać. Człowiek normalny, przeciętny człowiek żyje, nie ma czasu rozkładać dziesiątków maszyn, sokowirówek, musiałby mieć służbę lub być bardzo bogaty. Ja normalnie pędzę rano, jak coś zjem, jak mi się zdąży coś zrobić, Agata, to coś zjem. No. Widział, jak się tu żyje. Normalny człowiek nie ma czasu bawić się, nie ma czasu taką całą procedurę.
Nie ma czasu. Tak, tak.
Po prostu trzeba nauczyć się żyć i te wszystkie te nowe mody i tak dalej wprowadzić w swoje życie. Nie używam żadnych witamin, mówię to od 20 lat wszędzie. Sam zachorowałem, będąc bardzo bogaty, jadłem ich tysiące witamin. Także polecam. Witaminy i zdrowie jest tym, co ja tu mam na stole. Łączymy zioła, pokazujemy żywokost, ma problemy z kolanami. Pokażemy, jak wiesiołek zakwitł, olej wiesiołka i kwiaty wiesiołka. Mamy to w donicy. Możemy pokazać, nie? O, jak kwitnie wiesiołek akurat, pokaż. <clears throat> Dalej. Krwawnica pospolita, czy korzeń łopianu, który rośnie. Możecie mieć w domu, zrobić sobie taki zakątek ziołowy i zawsze rośnie. Taka donica, przegorzan kulisty, pokazuje właśnie, zaczyna kwitnąć. To, co robi przekorzan, stwardnienie rozsiane, czy Alzheimer, czy uszkodzenie nerwów obwodowych, żadna roślina nie ma takiego działania jak przegorzan. Wiele tych działań jest podobnych, podobnie działają rośliny w synergii, a więc nie bójmy się ziół. Ciągłe zmiana ziół, teraz najnowsze, zapraszam, zioła. O, widzisz, nie wziąłem tu pokazać. 32 składniki, maraton, wstajesz z grobu, dźwiga cię na nogi. Do tego wprowadzasz sobie jeszcze ten, co pokazałem, już mamy gotowy. To teraz na promocji zamówi to świeże zioła fermentowane, ogromna moc, nie 1 kg ziół, tylko 100 kg było dziurawca i 100 kg krwawnika, mięta wodna i dziewanna.
Nie ma tutaj wody, zaznaczam. Jest dodany sok ze śliwki, czereśni, jagody. W takiej postaci to było fermentowane. Nie ma tu dolanego spirytusu, po prostu naturalnie to fermentuje. Ogromnie maceracja, wyciągają się te substancje, nie mają gdzie uciec i wyciśnięte jest. A więc wszystkie śladowe ilości bioflawonoidy, witaminy zostały zachowane w tym. Mamy to, nawet mając depresję, nie bierzesz tego 2 dni, bo to nie działa za 2 dni. W tym, że jest hipercyna, rozpuścił się alkohol, kapitalnie działa przy depresjach, po 2 tygodniach kolorowe sny. Zapraszam, jest to teraz na promocji, będzie mógł ktoś zamówić. Pokażę, kto chce zamówić tutaj teraz. Pierwszy na świecie jagoda, już jest gotowa nasza górska jagoda z naszym miodem. Luteina, nie będę mówić, czy poczytać na internecie, ogromna wiedza. Jagoda używana od wieków, kompot z jagody, suszone jagody na dziecka, na perystaltykę jelit, przy biegunkach, rewelacyjna jagoda i to działa na twój organizm. Jest tu również dodany wszędzie kit pszczeli. Propolis, a więc propolis wiecie co robi, jakie antybakteryjne, zabezpiecza cały ul na milion lat, nie dostają się tam żadne bakterie ani wirusy, bo propolis to zabezpiecza. Również mój miód zabezpieczył propolis. Z jagodą, zaznaczam. Pierwsze nowości, które chcę pokazać, jest malina. Czym się różni malina? Miód w malinie, zabezpieczony również na milion lat. Propolis zabezpiecza to, malina ze zmieloną pestką, a więc wszystkie te wartości śladowe, jakieś minerały, które są w pestce, które występują, ta amigdalina, która tam jest też, pokazuje się B17. Zmielona pestka w miodzie, kapitalnie dla dziecka, dla noworodka. Tutaj nie ma żadnej chemii, to jest naturalny produkt, nie było żadnej temperatury i żadnej chemii, żadnych pirosiarczynów. I podobnie zrobiony, najnowszą nowość chcę pokazać. Tutaj kolega sobie Rafał wziął
Tak, kilka słoików jest. Można będzie nabyć.
kilka słoików pokazać. To jest nasz produkt z naszej pasieki. To jest miód z orzechem włoskim, a więc zielonym zawartym. A więc nie ma tutaj, że jednego orzecha. To jest substancja bardzo, zmieliłem, pokazałem na filmiku, 120 kg orzechów i zawarte w miodzie i również zabezpieczone, tak pokazałem, kitem pszczelim, nie? Zabezpiecza to, że to się nie psuje, nie wchodzą wirusy, grzyby i bakterie do tego i może to stać bez żadnego lodówki, bez żadnych zabezpieczeń. Kto teraz zamówi takie orzecha włoskiego, czy zamówi sobie tą malinę, czy jagodę, dostaje w prezencie taką gazetę. Wysłać nam maila, wyślemy ofertę, jaką mamy. Również najnowszy artykuł tu jest o naszych octach, jest pokazany. O, pokażemy najnowszy artykuł o octach, będzie można też zamówić octy. I również następny filmik zrobię, zapraszam fundację, bo fundacja nasza się wykrusza. Za miesiąc będzie ostatnie spotkanie ludzi, którzy mają jakiś pomysł na ogród, ludzi, którzy chcą coś stworzyć, mają pasję, ogród, który jest, służy, są gotowe kojce, są gotowe boksy, mogą być hodowcy różni, amatorzy, mogą hodować pawie, różne zwierzęta ozdobne, w połączeniu ze zwiedzającymi naprawdę idealne. Chcę zaprosić tutaj ludzi, mamy możliwości, fundacja może się zająć sprzedażą octu, z każdej butelki może mieć ogromny dochód na utrzymanie tego ogrodu.
Ogród nie pracuje w zimie. Całą zimę musi sztab ludzi pracować, zajmować się octem, który my robimy, doskonały ocet. I w ten sposób szukam ludzi ambitnych, młodych, którzy chcą się zająć pracą i jedyną ich hobby i pasją jest praca. A jeśli ma ktoś jedynym hobbym jest zaciągnąć papierosa, zimnego browara pić, tacy ludzie się tu nie nadają, nawet niech nie przyjeżdżają, bo on ma tylko w głowie browara, odpoczywać i papierosy palić jeden za drugim. Także ten człowiek mi się tu nie przyda, z góry jest stracony. Chyba że ma na tyle silnej woli, że potrafi zakończyć, pić takie zioła, rzucić tatarak i palenie mu przed but tytoniowy przejdzie. No, pokazuję jeszcze, farwnica, która tu rosła na tym terenie, dziewczyna, same się nasiały, same mamy w doniczkach posadzone. Przegorzan kulisty również możesz nabyć w bardzo dobrej cenie, tutaj mamy u nas. Czy jak masz problemy <clears throat> żywokost na kolana, ten korzeń na jesień, masz go zawsze w domu, nie musisz szukać gdzieś po miedzach. Myśmy już wszystkie pozbierali, jakie były. Także pozdrawiam, jak podsumujesz, Rafał, fajny pobyt, ciekawy?
Bardzo super. Polecam, ktoś chce przyjechać, także Grzesiu też zaprasza. Było super, naprawdę.
No, będzie na sierpniowe spotkanie, wielu ludzi będę puszczał specjalne filmiki teraz, jeśli chcemy, szukamy nowych ludzi z pasją do ogrodu. Powiem, jak zarobić tutaj na tym ogrodzie, <clears throat> żeby rocznie zarabiał ten ogród 1,5 miliona złotych i myślę, że 1,5 miliona złotych wystarczy dla utrzymania tych ludzi, rodzin. <clears throat> Nie muszą wyjeżdżać do pracy, ta kolega do Anglii, nie muszą wyjeżdżać do Holandii. Tu można naprawdę, daruję ziemię na kolejne 20 lat za darmo. Idziesz na targ, dostajesz 2 metry kawałek ziemi, musisz zapłacić 40 zł. Tu masz to za darmo, jest uzbrojone, jest prąd, można zrobić aktual wodę, odnowić te wszystkie oczka, odnowić te stawy, tak jak ja mam na dole, ale zajmuję się tym dzień i noc. Jeśli ktoś to zajmuje się tym dzień i noc, pasjonat, żyje tym, dać mu to za darmo, damy mu ogród, będzie mógł mieć swoje miejsce, realizować swoje cele, a my po prostu <clears throat> zajmujemy się sprzedażą ziół, zajmujemy się sprzedażą gotowych produktów. Jest możliwość takie w ogrodzie wykorzystać to. Także połączyłem wiele tematów, puszczę jeszcze poszczególne filmiki o Kubie. Zapraszam ci, co chcą jechać na Kubę ze mną. Doskonała zabawa, bawimy się tylko, odpoczywamy, nie tylko narzekamy na to, żeśmy wydali pieniądze. Zapominamy o tym, że u Chareckiego jest tak za 14 tysięcy za tydzień. Zapominamy, że u Dąbrowskiej jest na stole non-stop banany, które ludzie mają. <clears throat> Teraz jest Kuba, a więc jedzenia jest na okrągło. Musisz ty wytrzymać, żeby nie wejść i nie zjeść tam i nie najeść się po prostu za dużo. Zapraszam taki na najnowszy ośrodek. Rafał jedzie ze mną, prawa ręka jedzie ze mną już w styczniu. Przygotujemy to dla wszystkich. Zapraszam wszystkich, polecamy promocję. Jedyny na świecie tak zrobiony. Ja czekamy na FDI do Stanów Zjednoczonych, chcemy importować taki miód w postaci jagody. Dla dziecka, dodatek do naleśników, doskonałe na lody, czy ryż, zrobić sobie ryż i polać tylko tym, rewelacja. Nie musisz dziecku dawać nutoli, bo dziecko trudno zabronić, żeby jadło słodkiego. Słodkie to jest największą pokusą, jest największym narkotykiem, również mnie to dotyczy, <clears throat> również nie mam silnej woli, bo muszę zjeść loda teraz w lecie i tym odreagowuję. No nie możemy żyć jak święci, święci są w niebie. My na ziemi niestety grzeszymy, po to jest czas grzechu, żeby potem w zimie pokutować i mieć głodówkę i znowu organizm się naprawi. Tak jak Hunzowie.
Od tysięcy lat obserwujcie Hunzów. Żyją 160 lat. Obligatoryjnie głodują na wiosnę, <clears throat> żyją skromnie, jedzą surowe jedzenie, część gotowanego i żyją, nie jedzą mięsa. Czasami kozinę, mleko kozie. Także polecam taki styl życia. Niedługo zapraszam do wydania mojej książki. We wrześniu będzie można będzie poczytać podsumowanie mojego życia, jak pokonałem boreliozę, pokonałem raka i migotanie serca. Zapraszamy na zioła, jeszcze raz zaznaczam. Rafał jest z nami. Kto będzie chciał w Londynie coś kupić tam do niego, on będzie na stronie miał te rzeczy. Pokażemy to, wejdź na jego stronę, ja podam stronę, gdzie to masz. I zajmuje się, będzie ktoś chciał nabyć, jest to również i u Ilony, tak, i Iwony jest w sklepiku i będzie u niego. Jak będzie ktoś chciał, to zapraszamy takiego na zakupy takie. I na koniec chcę powiedzieć, nie musisz dawać serducha, nie musisz dawać palucha. Ważne, byś dbał o zdrowie i swojego ducha. I to my wam dajemy palucha. Dzięki, pozdrawiamy.
Hej.